A w dzisiejszym odcinku Auto Challenge mamy Fest Challenge, a mianowicie mamy BMeczkę, 2 litry benzynka i ta benzynka ma problem z łańcuchem rozrządu. Jest wyciągnięty. Jest, tak po części go słychać. O, tam nawet żarówka leży od pozycji. Jest wyciągnięty, sypie jakieś tam błędy. Także zmiana łańcucha, zaraz zobaczymy, czy to jest na bezpośrednim wtrysku, czy nie. Tak wygląda, jakby był, ale ja tam w sumie nie biorę do głowy, trzeba zrobić rozrząd i tyle. Także zaraz rozgrzebię go tu troszkę, pokażę Wam, jaki przebieg jest, jakie błędy generuje w sterowniku, także zaraz będziemy zaglądać dalej. Już pokazuję i objaśniam. Silnik to jest N43, 2-litrowa benzyna. O, ale ładnie nawet wtryski wpisane. Zobaczymy, jakie błędy generuje. Silnik wałka rozrządu, zawory wydechowe. Zaraz zobaczymy. O, 3 tylko. 3, tak, dobra. Tym się nie przejmujemy. Ciśnienie oleju to nam nie interesuje na tą chwilę. Te dwa problemy. Te dwa problemy nas interesują, także ściągam pokrywę klawiatury i zaraz pokażę Wam, w jakim stanie jest łańcuch. Oczywiście pewnie da się te błędy skasować i byłoby, ale niestety nie na tym to polega, bo błędy i tak wrócą. Silnikowo faktycznie czuć, że ten silnik idzie tak troszkę kwadratowo i za jakiś czas go telepie, także nie zanudzając, gaszę go. Aha, 2010 rok, tak jak widzimy, i przebieg mamy, tam widzimy przebieg 133 269. Także gasimy i bierzemy się za robotę. A więc zrobimy aktualizację tematu BMW. W pierwszej kolejności wylatuje dolot powietrza. Wyrywam filtr powietrza, bo będzie też kompletny serwis. Odkręcam kapę od filtra oleju, wkładu. Zleci sobie olej na dół do michy i rozbieram całe podszybie kompletnie. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wszystko rozebrane i oczywiście pokrywę osłonę pokrywy rozrządu, pokrywy klawiatury, przepraszam. Spieszę się, bo nie mam na to czasu za dużo. Ściągam i zaraz Wam pokażę, jak cała reszta wygląda, po co, na co i dlaczego. Później podniesiemy i pokażę Wam od dołu, co trzeba zrobić, żeby się dobrać do takiego rozrządu. A więc robimy aktualizację tematu BMW. Tamta główna śruba jest delikatnie popuszczona, że jeszcze obrócić silnikiem mogę o 180 stopni, jeżeli by się okazało, że wałek rozrządu mi nie pasuje. Olej oczywiście spuszczony. Blokada, która jest tam, widzicie ją, założona. Zaraz Wam pokażę. Może pokażę, może nie. Tylko muszę uważać na olej.
Tam właśnie blokada siedzi w koło wsadzona, także na razie opuszczamy i zobaczymy i rozbieram górę i zobaczymy, czy górę wałki rozrządu, czy pasują. A więc aktualizujemy temat BMW. BMW ma wyciągnięte cewki i rozbieramy układ paliwowy. Zaraz podniosę pokrywę i Wam pokażę resztę. A więc mamy wszystko zblokowane, rozgrzebane. Oczywiście rozrządzik wyjęty. Do samego dołu wszystko widać, luźno. Jeszcze trzeba wyciągnąć simmering. Później Wam pokażę. Mam taki po swojemu aparat zrobiony, taki przyrząd, w którym wcisnę sobie ten simmering, bo to nie jest taki prosty simmering. Teraz Wam pokażę. Tu mamy dla porównania łańcuchy złożone do kupy. Szczerze, wyciągnięty jest o pół ogniwka. Pół ogniwka, więc całkiem ładnie. Nie jest jakoś mega duży efekt, że jakiś fez naciągnięty. Mam cały zestaw drugi. No i to jest ten simmering, o którym mówię. On jest mega, mega, mega szeroki. Tu są miejsca na silikon. Z jednej i z drugiej strony, jak się łączy miska z blokiem, to tam jest właśnie miejsce na silikon. Także zaraz aktualizacja tematu dalej. Mam nowy simmering. Podcięty tu jest. Nakładam oczywiście troszkę silikonu w te dwa rowki. I te dwa rowki sobie zaznaczyłem i ułożyłem tak, żeby będę wciskał na łączeniu miski, podstawy miski, można powiedzieć. Później mam dorobiony taki przyrząd z dwóch śrub, oczywiście z BMW, pasujący, tu jakiś tam tłoczek, zacisków ciężarówki, podkładki i inne takie rzeczy. Wkręcam to i zaraz będę, i wtedy, jak już jest to wszystko wkręcone, to nakrętką kręcę i wciągam ten simmering idealnie równo. Innej metody nie widzę, żeby to miało, no żeby to działało po prostu poprawnie, żeby ten simmering siedział na równo z tamtym oczywiście, z tamtą płaszczyzną. Także zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało po wciśnięciu tego simmeringu. Aktualizując temat BMW, tą powierzchnię mam wstępnie wyczyszczoną. Tu gdzieś simmering będzie chodził. On chodzi w tym obrębie tutaj tylko, więc tu już nie muszę za bardzo czyścić, ale jak ta krawędź siądzie sobie gdzieś tutaj, ona się zapoleruje, będzie dobrze. Co do simmeringu, jest już wciśnięty w połowie łączenia, tak jak chciałem. Nadmiar silikonu jest zebrany, nie będzie go tam widać. Ja nie lubię, jak jest tak za dużo widocznych silikonów. Ma być estetyka na pojeździe. No i mamy oczywiście wałki górne Dwa razy obydwa wałki po 20 N plus dwa razy po 90 stopni, czyli 180 stopni. Tutaj mamy napinacz 65 N. I dół mamy 34 N. Małe śrubki, ale w tym momencie te newtonometry mnie nie interesują, bo nie odkręcałem. I dół na 300. No ta śruba jest duża, więc tych nie ruszałem nawet, bo nie potrzebuję, nawet lepiej się to ściąga, jak jest skręcone. I tą dużą śrubę na 300 zrobimy bez żadnego problemu. Oczywiście pamiętajmy o tym, żeby nie kręcić tej śruby na blokadzie z tyłu, tylko tą blokadę trzymamy wsadzoną, ale kompensujemy ten ruch, który jest na blokadzie, bo on tam jest minimalny, ale jest. Kompensujemy montówką za wieniec. Blokujemy sobie tak, żeby tam nie narobić żadnego gnoju, bo jak zegniemy, jak ugnie nam się ta blokada, tamta z tyłu, to jej nie wyciągniemy. Znam takich ludzi, co to wiele razy zrobili i był z tym duży problem później, żeby to wyciągnąć. A osobiście mi się też na samym początku delikatnie ugięła ta blokada i z tego jest mega problem. Naprawdę. Musicie mi wierzyć, że później jest straszny problem, żeby to wyciągnąć. A zresztą zakręcanie na blokadach niektórych elementów, trzeba jakby przewidywać to, co się będzie działo. Niektórych elementów na blokadach no nie jest za zdrowe. Teraz jeszcze korzystając z okazji, że nie ma kół z wałków rozrządu i łańcucha ze ślizgami, no to sobie tą część sobie tutaj wyczyszczę, dlatego że później jak to będę miał już poskładane, to nie będę sypał tych śmieci po nowym rozrządzie, także teraz sobie ile będę mógł, to sobie wyczyszczę, później tylko sam tył, tam gdzie są blokady. I na razie to chyba na tyle, także wrzucam całą resztę, zaraz zobaczycie dalej. A więc mamy tu, myślałem, że niby jakiś pozmianowy napinacz, że jeden jest krótszy, drugi jest dłuższy, ale wcale tak nie. Ten się po prostu zatarł. Jak go naciągnę, to jest takiej długości jak ma być. Albo szczeliła w nim sprężyna, bo jakoś tak dziwnie chodzi i tu się zacina. Po prostu się przycina i z tego tytułu wychodzą pewnie błędy. Teraz jak go naciągłem i parę razy go ruszyłem, no to już odkleił się i zaczął normalnie działać, ale fakt jest taki, że wrzucamy tego, także temu staremu już podziękujemy za współpracę, wrzucamy tego nowego i ten nowy będzie działał poprawnie. Chodzi fajnie, sprężyna jest mega twarda. Widocznie pozmianowo już tak robią, także wrzucam go na auto i zaraz zobaczycie całą resztę. Dobra. A więc robimy aktualizację tematu BMW serii 1. Poskładane wszystko, obrócone wałem korbowym dwa razy, czyli wałki rozrządu wróciły na swoje miejsce. To do blokad. Dół zblokowany, siedzi na blokadzie. Góra wałków potwierdzona z tyłu. Tam się wkłada się tą blokadę, że jest wszystko dobrze. Tego nie będę wam już pokazywał. Tu się już nic nie przemieści, chyba że uszkodzone są koła zmiennych faz. Ale Blokada, szarpnąłem, blokada wchodzi tutaj idealnie równo, leży na głowicy tutaj, jak i na dole. Jest tak jak ma być. Wszystko jest w porządku. Kołeczki siadają ładnie. Także co? Powierzchnia wyczyszczona, odtłuszczę w miejscu, gdzie jest tamta wokół pompa. Tam w dwóch miejscach trzeba delikatnie posmarować silikonem. Takie ćwierćwałki dwa położyć. Nie zapomnieć uszczelki pod napęd pompy wysokiego ciśnienia, bo ona też jest w deklu od dołu jedna, a druga później z góry. Tego nie zapomnieć. Zakładam oczywiście nowe świece, które już tam leżą, czekają. Teraz sobie zakręcę, bo te świece są pod takim dziwacznym kątem, więc lepiej jest to zrobić teraz, jak się nie ma klucza takiego specjalnego łamanego z przegubem, więc teraz to się lepiej robi. No i składamy dalej. A więc mamy wszystko poskładane, wszystko mamy poskręcane. No i co, zobaczymy. No dawaj. Poklepało, poklepało, poklepało i przestało. Damy mu, niech sobie pochodzi na wolnych obrotach, ale układ paliwowy strasznie głośny. Niech sobie pochodzi, zobaczymy, czy nie ma wycieków. Wszystko jest w porządku. I będzie można dalej składać pod szybie i całą resztę. A więc zrobimy ostatnią aktualizację tematu BMW. BMW działa poprawnie, wszystko pięknie, ładnie. Prędkość naciąga, tak jak widzimy. Jest szósty bieg od dołu, ciągnie ładnie, nic nie przerywa. Równiutko. Nie jedziemy na lawecie, powtarzam, nie jedziemy na lawecie, bo prędkość jest, tło się przesuwa. I co? No i będzie działać, będzie działać, nie ma co tutaj się zastanawiać. Wszystko jest w porządku, wycieków oleju nie ma. Silniczek działa poprawnie. Także to chyba na tyle tematów BMW. Myślę, że można spokojnie oddawać to do klienta, wydawać to do klienta i nie ma co się zastanawiać. Nie ma co się zastanawiać, jeżeli chodzi o poprawność działania. Co? No zestaw rozrządu, wszystkie filtry, oleje, płyny. Tak, żeby to mogło działać przez długie lata jeszcze. Choć tak jak mówię, ten rozrząd jest delikatny i myślę, że tą stówkę, to 100 tysięcy powinien jeszcze zrobić. Jak będzie wymieniony olej i w miarę będzie czysto. Jeżeli chodzi o wymianę oleju, no bo to, tak jak mówię, te zaniedbania są po prostu z Zaniedbania są po prostu z serwisu olejowego, rzadko robione, więc ten napinacz się przycinał z tego tytułu. Pokażę Wam jeszcze, jak ten silnik działa po złożeniu, po założeniu osłon, jakie dźwięki się tam wydobywują spod osłony. Ale mówię, fajny silniczek, dynamiczny do jazdy, bezpośredni wtrysk. Także pewnie w miarę oszczędny. Zaraz sobie gdzieś przystaniemy. Zaraz muszę poszukać jakąś miejscówkę, gdzie by można było przystanąć. Zaraz Wam pokażę, jak to działa, jakie to są odgłosy. A tutaj na przykład. A na chwilę to nie będzie afery. Pokażę Wam. Jesteśmy na otwartej przestrzeni, więc ten hałas pod maski będzie troszkę inny jak w hali warsztatowej. O tak idzie. Tak naprawdę idzie nieskazitelnie. Patrzymy oczywiście, czy nie ma żadnych wycieków, czy nic tutaj nas nie zaskoczy. Troszkę go powycierałem, bo taki okurzony był. Trzeba byłoby o tą komorę silnika troszkę zadbać, ale to nie jest wątek przewodni. Auto i tak jedzie na przegląd. Więc jak pojedzie na przegląd, to będziemy się martwić, a na razie to chyba na tyle. To chyba na tyle. Aha, z tematów jeszcze zobaczymy. O, tak właśnie lubię to. Brak kodów usterek. To jest bardzo fajny napis. Tu jeszcze klient miał kratki do nawiewu. Kratki do nawiewu były wymieniane. Także co, no to na tyle. Dzisiaj taki troszkę dzionek dla mnie. O, pasy. Dobra, 20 metrów mam do warsztatu. Już nie zapinam, wybaczcie mi, nie zapinam tych pasów. To chyba na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, wbijajcie na Instagrama. Tam też wchodzą jakieś relacje z mechaniki, z życia i nie tylko. Także to na tyle. I co, czekamy na kolejny challenge. Myślę, że tuż niebawem. Tuż niebawem. Szykuje się kolejny jakiś większy czy mniejszy challenge.
Także to na tyle i do następnego odcinka.